Wsi, szczególnie tych największych, które mają do tego miejsce, a jeżeli go nie mają, to je stwórzmy. Na utworzenie takich parków wiejskich, żeby te nasze miejscowości zyskały trochę na atrakcyjności. Nie, że tylko ciągi domów, ulice, ale żeby był też skwer, żeby był też, żeby były ławeczki, żeby były alejki, żeby można było matka z dzieckiem, gdzie idzie na drzemkę, żeby mogła ładnie, fajnie obkrążyć miejscowość, ale móc się zatrzymać i usiąść, przeczytać książkę w miłym otoczeniu, nasadzenia tulipanów na wiosnę, czy krokusy, czy to już inwencja twórcza później projektantów i wójta, tak żeby to miało ręce i nogi, żeby cieszyło oko nas, mieszkańców i przejeżdżających przez naszą gminę, czy odwiedzających nasze rodziny, które wyjechały gdzieś dalej. Rozwój strefy turystycznej nad rzeką Wartą, tak, też chciałbym tam miejsce, gdzie teraz jest altana, wykupić od prywatnego, który użycza teraz, ale tam coś jest na rzeczy, że może by coś z tym zrobić. Tak, chciałbym, żeby stworzyć takie miejsce nad rzeką Wartą, żeby Zmyślona jako miejscowość ta nadwarciańska zyskała na atrakcyjności, bo my coraz więcej korzystamy z turystyki aktywnej, z turystyki rowerowej, tak żebyśmy mogli dojechać tam, czy stworzyć plażę publiczną, miejsce do siatkówki, altanę, tak żeby można tam wakacje, czy młodzież nasza mogła tam spędzać fajnie czas. Wyznaczenie tras turystycznych, pieszych czy rowerowych też jest ważne, bo tak jak mówiłem, rekreacja jednego dnia, czy po prostu aktywne uprawianie, czy to Nordic walking, czy to będą jazdy na rowerze, czy to będą rolki. To wszystko jest dla nas, to wszystko jest dla ludzi. Korzystajmy z tego, ale gmina musi taką infrastrukturę też zapewnić. Zagospodarowanie terenu przy boisku w Siemkowicach. Chodzi mi o to, żebyśmy w końcu mogli w końcu nie wstydzić się, jak ktoś nam powie, że u nas nie można zrobić takiej imprezy jak w Osjakowie, bo Osjaków ma na to miejsce, tak? Ja uważam, że mamy miejsce na to lepsze, tylko trzeba je odpowiednio zagospodarować. I tak myślę o drugim parku, ja to nazywam drugi park w Siemkowicach, żeby go uporządkować, to co jest do wycięcia, samosiejki, jakieś tam krzaki, wyciąć, odpowiednio doprowadzić infrastrukturę, tak żeby można było za boiskiem, tutaj na tle stawów, na tle zachodzącego słońca, z powodzeniem zorganizować na przykład huczne dni gminy Siemkowice. Mamy zaplecze sportowe, tak żeby było zaplecze na przygotowanie czegoś, czy jeżeli chodzi o wodę, prąd, to wszystko już jest podciągnięte, a miejsce do takich Uważam, że jest tam świetny. Zagospodarowanie terenów przy boiskach, czy w Radoszewicach, Lipniku, Orzegowie. Chciałbym, aby te miejsca nie były tylko dla potrzeb sportowców, dla piłki nożnej, tylko żeby były w infrastrukturę wyposażoną również dla biegania. Tak na szybko myśląc, wiadomo, trzeba to by było zmierzyć, przemierzyć, sprawdzić, jak to jest w odległości od zabytkowego dworku, ale chociaż dwa okrążenia, dwa pasy bieżni tartanowej w Radoszewicach zrobić tak, żeby można było po zmroku, przy oświetleniu uprawiać bieganie, żeby to było w warunkach naprawdę cywilizowanych. Place zabaw z bezpieczną nawierzchnią. Proszę się bardzo, ponieważ te place zabaw, które już były zamontowane parę lat do tyłu, one się niszczą, tak? Trawa, która była pod nim, się wytarła, są miejsca, dziury, które są no, też nieatrakcyjne, ale są też niebezpieczne. Altany rekreacyjne, tak żeby powiedzmy takie spotkanie wyborcze, czy niekoniecznie, ale może sołeckie, bo w wielu sołectwach innych gmin spotkania sołtysa z mieszkańcami odbywają się w altanach sołeckich. Tak? One są wielkie, fajne. To nie jest aż tak wielki koszt, ale są miejscami w danej miejscowości, na świeżym powietrzu, także takie altany też chciałbym tworzyć, żeby można było się spotykać.